Mamy opóźniony odjazd Siemensa Inspiro na stacji Natolin w kierunku Kabat. Trzeba na S P jeden uważać. Jedzie Skoda Varsovia na Młociny. Jestem ciekaw, co mu się stało. O, już jedzie jednak. O, już jedzie, to dobrze. W kierunku Młoci będą dwa Alstomy. Na razie nie ma technicznego. Uwaga. Tutaj też nie ma technicznego. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia, cześć.